Jesteśmy po pierwszej turze wyborów prezydenckich w Tarnowie. Zgodnie z przewidywaniami osiągnął pan drugi wynik i też zgodnie z przewidywaniami około trzydzieści procent. Różnica między panem a panem Romanem Ciepielą to zaledwie kilka punktów procentowych. Zatem jakie ma pan plany na najbliższe dwa tygodnie ostatecznej, ostatecznego finiszu kampanii wyborczej?
Pracować tak, żeby zwyciężyć. To jest jedyny kierunek, o czym mówiłem wcześniej, zapowiadałem ten kierunek i mam nadzieję, że przy współpracy z naszymi radnymi, którzy znaleźli się w, w Radzie nowej kadencji, no poczekajmy na te oficjalne wyniki, no ale już dzisiaj wiadomo, że najprawdopodobniej mamy większość w Radzie i do Rady dostały się osoby przede wszystkim nie tyle kompetentne, co przede wszystkim z doświadczeniem, olbrzymim doświadczeniem w pracy samorządowej. Dostali się radni, którzy byli radnymi w poprzedniej kadencji i byli, i są to radni, którzy byli w poprzednich kadencjach również radnymi. Są to osoby przede wszystkim cieszące się dużym poparciem, bo widać to po wyniku, jaki, jaki osiągnęły, jeśli chodzi o liczbę głosów. No i oczywiście liczę również na współpracę z pozostałymi radnymi w ramach Rady Miejskiej, bo, bo tak trzeba po prostu, tak trzeba czynić na forum Rady, jeśli chodzi o rozstrzyganie tych bardzo istotnych, ważnych, palących problemów.
Tym punktem, który może przechylić czarę, no nie goryczy, tylko sukcesu na pana korzyść, jeżeli chodzi o ostateczne rozstrzygnięcie w kwestii prezydentury, może być fakt, że dysponuje pan większością w Radzie Miejskiej i tak naprawdę to pan może realnie, sprawnie i skutecznie przy takim układzie rządzić Tarnowem?
No nie ulega wątpliwości, że przy mądrym podejściu, a taką mądrość reprezentują nasi radni i, i przy moim wyborze na prezydenta miasta Tarnowa, ta pełnienie tej władzy, sprawowanie władzy jest niewątpliwie, niewątpliwie będzie lżejsze. Przekonać swoich, swoje osoby, prawda, czy swoich radnych z własnego ugrupowania, realizując nie tylko ich pomysły, ale ich również, czy też licząc się z ich zdaniem, zdaniem z również mieszkańców, bo nie ulega wątpliwości, że również będziemy się starali zasięgać różnego rodzaju opinii mieszkańców w wielu kwestiach. Na pewno, na pewno dla sprawności, dla skuteczności rządzenia podejmowanie decyzji i mając ten pakiet większościowy w Radzie, niewątpliwie jest to plus. Ale tak jak powiedziałem, liczę również na współpracę z pozostałymi radnymi.
A czy pomijając tą współpracę i chęć współpracy, drzwi dla innych radnych, którzy są obecnie w Radzie Miejskiej, są jeszcze otwarte w Prawie i Sprawiedliwości? Widzi pan wśród radnych, którzy Nieoficjalnie na chwilę obecną jeszcze mają mandaty radnych osoby, które mogłyby zasilić jeszcze klub Prawa i Sprawiedliwości, aby do każdego głosowania nie podchodzić nerwowo, bo wiadomo, trzynaście, trzynaście szabel to jest dosyć krucha większość.
Jak już powiedziałem, liczę na współpracę, natomiast jeśli któryś z radnych będzie akceptował, czy akceptował będzie w pełni nasz program wyborczy, nasz kierunek rozwoju Tarnowa, ręce mamy otwarte i nasz klub, nasz klub, który zostanie zawiązany, również jest otwarty dla takich osób. No przecież powiedzmy sobie szczerze, że jeśli, jeśli ktoś będzie chciał z nami współpracować, nawet jeśli będzie chciał przystąpić do naszego klubu, proszę bardzo.
Swoim głosowaniem, swoimi decyzjami mieszkańcy Tarnowa, ale też Małopolski, Polski pokazali, że przyszedł czas na zmiany
Tak. Yy... Ten wynik, wynik, jeśli chodzi o wynik do Rady Miejskiej Prawa i Sprawiedliwości, również mój osobisty wynik, grubo ponad trzydzieści procent, te trzydzieści jeden procent, trzydzieści jeden z małym haczkiem, jest to w przeciwieństwie do, do sondaży, które były, jest to wynik bardzo poważny, który daje nadzieję na zwycięstwo, poważne nadzieję na zwycięstwo w tej drugiej turze i mam nadzieję, że tak będzie. Poza tym no, prezydent, który ma za sobą poparcie, szerokie poparcie w Radzie, a wygląda na to, że tak będzie, no to prowadzi do tego, że będzie sprawne zarządzanie miastem i o to przecież chodzi.
i dobre przełożenie na y, samorząd województwa małopolskiego, gdzie również PiS y, triumfuje i, i, i prawdopodobnie uda mu się skonstruować większość. Będzie, jeżeli pan zostanie prezydentem, wiemy, że w Radzie Miejskiej będziecie rządzić, w województwie jest to bardzo wielce, wielce prawdopodobnie. To dodatkowo ym, dopinguje do pracy, jest to dodatkowa, y, dodatkowy bodziec y, rozwojowy dla Tarnowa.
Ależ oczywiście to jest taki bonus, jakiego mogliby, o jakim moglibyśmy pomarzyć, że jeśli mamy większość w Radzie, mamy prezydenta, który jest z tego samego ugrupowania, który ma ręce otwarte na współpracę. I jeszcze do tego, jeśli będziemy mieć również z tego samego koalicyjnego ugrupowania, czy też ugrupowania szerokiej prawicy, władzę sprawowaną w Małopolsce, no to przecież to tylko o to nam chodziło, żeby można było szerokim strumieniem również z tych środków zewnętrznych skorzystać. I mam nadzieję, że tak będzie. Jestem głęboko o tym przekonany.
Aferalna łatka przypięta do Stowarzyszenia Tarnowianie wpłynęła według pana negatywnie na brak nowych twarzy, nowych komitetów w Radzie Miejskiej, ich mizerne albo nawet już wręcz mówiąc żenujące wyniki przy ich pewności siebie jest po, po prostu pokłosiem tego zawodu, jak, Który, który odczuli mieszkańcy po Stowarzyszeniu Obywatelskim Tarnowianie?
No myślę, że to nie tylko to byłoby taka zbyt płytka puenta. Widzimy, że te dwa ugrupowania, które pełniły, sprawowały władzę w Tarnowie, mają mniej mandatów niż w ostatniej kadencji. To jest jednoznaczny sygnał. Z jednej strony PiS uzyskuje znakomitą większość, prawda, w Radzie, natomiast te dwa ugrupowania jednak uzyskują mniejszy, lep, gorszy wynik jak w poprzedniej kadencji. No to jest jednoznaczny sygnał ze strony mieszkańców, że, że ten kierunek mieszkańcom się po prostu nie podobał, że również mieszkańcy oczekują zmian i to zmian, które będą powodować przede wszystkim taki kierunek, który będzie gwarantował no, zmianę jakości rządzenia i w konsekwencji pozyskanie nowych środków, które będą wpływać przede wszystkim no, na tworzenie, jak już powiedziałem wcześniej, warunków do, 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 do powstawania nowych miejsc pracy, no i w, i w konsekwencji również rozwoju Tarnowa.
Jakiego rodzaju kartkę wystawili mieszkańcy Tarnowa Platformie Obywatelskiej?
No, trudno mi tutaj mówić. No, na no myślę, że dla sprawujących władzę jest to jednak czerwona kartka.
Żółta czy już czerwona?
Jest to jednak czerwona kartka, bo y, gdyby była żółta, to powiedziałbym, był to, byłoby to jakiś jeden głos, jeden mandat mniej. Natomiast to już w mojej ocenie czerwona kartka.
Spodziewa się pana, na pana taki polityczno-samorządowy nos yy, rewolucji w Platformie Obywatelskiej, czasu rozliczeń, czasu wyciągania jakichś wniosków, albo inaczej, spodziewał się też pan być może tak łatwej yy, wygranej i po prostu braku yy, konkurentów?
Znaczy, panie redaktorze, wcale ta wygrana nie przyszła łatwo. To była ciężka praca wszystkich naszych kandydatów, którzy są, znaleźli się na liście Prawa i Sprawiedliwości, również tych kandydatów, którzy są z różnego rodzaju partii, które poszły w porozumienie z nami. Również to jest ciężka praca wielu sympatyków Prawa i Sprawiedliwości i tych ugrupowań, które również z nami kandydowali, reprezentanci kandydowali do Rady Miejskiej. Natomiast jedna jest tutaj bardzo ważna rzecz, mianowicie taka, że praca w Radzie wbrew pozorom jest pracą ciężką i jeśli, jeśli radni, którzy, którym leży na sercu rozstrzyganie bardzo poważnych kwestii, dyskutowanie o tych kwestiach, żeby wybrać najwłaściwszy kierunek, kierunek decyzji, czy najwłaściwszą decyzję, nie da się tych decyzji podejmować w ciągu pięciu do dziesięciu minut. Natomiast nam zależy na tym, żeby obrady były z jednej strony konstruktywne, nie było na nich niepotrzebnego, niepotrzebnej, niepotrzebnych dyskusji, które tak na dobrą sprawę mogą być dyskusjami jałowymi, ale jeśli te dyskusje przedłużające się nawet mają przynieść pozytywny efekt, warto również y, poświęcić nieco więcej czasu na te dyskusje. Co do, co do, co do całego kierunku. Ja jestem jednak dobrej myśli, że tak jak mieszkańcy zaufali nam w postaci tych trzynastu mandatów, mam nadzieję również, że zaufają również i naszemu programowi, zaufają mojej osobie i w tej drugiej turze za dwa tygodnie wybiorą prezydenta z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.